No jeżeli chodzi o węgielnik, jest to uatrakcyjnienie tras turystycznych. To jest zadanie troszkę większe, bo powiem, że w sumie pozyskaliśmy na to 1,5 miliona złotych. Jest realizowany właściwie taki park rozrywki, czy ja wiem, wypoczynku na Węgielniku. Oczywiście z odtworzeniem okopów z II wojny światowej, z zrobieniem właściwie balkoniku, czy powiedzmy podestu nad skałką, gdzie no troszeczkę adrenalina idzie, powiedzmy kuje troszkę w nogi, jak się tam wejdzie na to, ale to było bardzo atrakcyjne miejsce, myślę, że warto to pokazać. Oczywiście są urządzenia do ćwiczeń siłowych, sprawnościowych, no można tam mile czas spędzić. Oczywiście to zadanie większe, powiedziałem na początku, bo również z budową wieży widokowej i tras rowerowych na Eliaszówce. Wieża będzie gotowa do końca maja. No w tej chwili są tam zrobione zadaszenia, takie, powiedziałem, pod grillowisko, ławeczki, gdzie właściwie przy ładnej, słonecznej pogodzie miło można spędzić czas.